W wędkarstwie spinningowym o końcowym sukcesie bądź porażce podczas walki z okazałą rybą często decydują niewielkie detale. Oprócz przynęt, które kuszą drapieżniki do brania, ważnym elementem są akcesoria, o których nie powinniśmy zapominać, gdyż widok rozgiętej kotwicy, haka czy agrafki w trakcie holu nie należy do najprzyjemniejszych momentów. Firma Mikado od kilku lat wprowadza do swojej oferty akcesoria premium z serii Jaws, które przed wdrożeniem do oferty są wielokrotnie testowane i sprawdzane przez inżynierów oraz testerów. W tym roku również znajdziemy wiele ciekawych pozycji sygnowanych logotypem Mikado Jaws, które uzupełniają znakomicie ofertę skierowaną ku wędkarzom, którzy szukają wysokiej jakości akcesoriów spinningowych. Łowienie na duże przynęty w Polsce, jak i za granicą, staje się z dnia na dzień coraz bardziej popularne. Nikogo nie dziwi już widok dwudziestocentymetrowych czy nawet większych przynęt zaczepionych na agrafkach. Wielu wędkarzy chcących spróbować swoich sił z nieco grubszym kalibrem wabików do tej pory odstraszała konieczność posiadania odpowiednich narzędzi i linek w celu poprawnego uzbrojenia przynęt miękkich. Firma Mikado na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi przygotowała zestaw umożliwiający perfekcyjne zbrojenie gum bez używania linek. Pierwszą, a zarazem najwygodniejszą pozycją są gotowe do zbrojki z serii Jaws Evo Stinger, wykonane z połączonych krętlików, które eliminują możliwość wytworzenia dźwigni podczas holu, a tym samym pozbycie się przez rybę kotwicy lub jej rozgięcie w trakcie gwałtownych i silnych zrywów. Dodatkowo równomiernie rozłożony ciężar krętlików stabilizuje pracę przynęty. Jaws Evo Stinger oraz Jaws Double Evo Stinger wyposażone zostały w piny Jaws Evo Spike, które dzięki specjalnemu profilowi podtrzymują łańcuszek skrętlików, aby przynęta pracowała jeszcze bardziej naturalnie. Supermocne kotwice, kółka łącznikowe oraz krętliki zapewniają możliwość mocnego, siłowego holu bez obawy o uszkodzenie elementów zbrojenia. Idealnie pasuje do gum takich jak Sicario, M-Shad, Fish Hunter Goliath. Występują w dwóch wersjach, z pojedynczą kotwiczką pasującą do przynęt od czternastu do siedemnastu centymetrów oraz z dwiema kotwiczkami dedykowana do gum od osiemnastu do dwudziestu pięciu centymetrów w standardowym rozmiarze oraz X L, w którym znajdziemy większy rozmiar kotwicy i krętlików.
W pewnych warunkach ryby atakują naszą przynętę niestandardowo, bliżej głowy, bądź podskubują za ogonek. W takim przypadku najlepszym rozwiązaniem jest modyfikacja zbrojenia przynęty. Umożliwią nam to nowe piny Jaws Evo Spike, które doskonale przytrzymują kotwicę w wybranym przez nas miejscu oraz rodzina połączonych krętlików Jaws Swivels, dzięki którym możliwe jest dopasowanie długości do zbrojki do panującej nad wodą warunków, występującą w trzech wariantach oraz dwóch wersjach wytrzymałościowych. Podwójne, potrójne oraz poczwórne łączenie umożliwia stworzenie lub zmodyfikowanie zbrojenia, które będzie pasowało do każdej gumy dostępnej na rynku. Od dziś nie musisz się martwić, czy zabrałeś ze sobą odpowiednią linkę i zaciski. Wystarczą szczypce do kółek łącznikowych i w kilka sekund stworzysz idealną dozbrojkę. Kolejną nowością wśród akcesoriów Jaws są haki offsetowe. Na prośbę wędkarzy firma Mikado rozszerzyła niezwykle udaną serię offsetów Jaws o dwie rodziny haków do mikroprzynęt oraz do zbrojenia największych gum. Jaws Micro Offset to małe haki offsetowe występujące w rozmiarach od dziesięciu do czterech, rzadko spotykane do tej pory na rynku, pasujące do przynęt od czterech do ośmiu centymetrów. Zostały zaprojektowane z cienkiego, niezwykle wytrzymałego drutu, który nie zaburza pracy małej przynęty, a jednocześnie pozwala wyholować okazałe drapieżniki dzięki swojej sprężystości. Znakomity wybór do łowienia metodą dropshot bądź przy użyciu czeburaszki. Jaws Big Offset zostały stworzone do łowienia okazowych ryb. Bardzo mocne i wyjątkowo ostre haki o szerokim łuku kolankowym dają gwarancję pewnego holu oraz zacięcia. Wysoka jakość zastosowanego materiału przekłada się na niezwykle dużą wytrzymałość, dzięki czemu możemy bez obawy o utratę zdobyczy wyholować ją z najbardziej zarośniętych miejsc. Występują w rozmiarach od czterech na zero do dziewięciu na zero, dedykowanych do przynęt o długości od dwunastu do dwudziestu centymetrów. Kolejną nowością są kotwice Jaws Strong, super ostre i bardzo mocne, wyprodukowane z wytrzymałego i wzmocnionego drutu w czarnym kolorze, z krótkim, specjalnie wyprofilowanym łukiem kolankowym, dzięki czemu wspaniale sprawdzą się przy zbrojeniu woblerów, minimalizując ryzyko splątania się kotwicy podczas wyrzutu. Delikatnie zakrzywiony do wewnątrz grot gwarantuje pewny hol, nawet w trudnych warunkach. Dostępny w szerokiej gamie rozmiarów od czternastu do jednego na zero. Marka Mikado poszerza również swoją ofertę główek jigowych. W katalogu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok znajdują się dwie bardzo ciekawe pozycje ekonomicznych jigów dostosowanych do potrzeb spinningistów. Sensual N G to nowoczesne główki na bardzo mocnych i ostrych hakach, wyposażonych w dodatkowy haczyk podtrzymujący przynętę.
Bardzo szeroka gama gramatur od dwóch do dwudziestu pięciu gramów i rozmiarów haka od dwóch do sześciu na zero pozwala uzbroić praktycznie każdą przynętę gumową. Ciekawym rozwiązaniem, poza standardowym opakowaniem trzech sztuk, jest dwudziestosztukowy bulk, dzięki któremu możemy w lepszej cenie zabezpieczyć zapas główek na cały sezon. Na każdej główce wygrawerowana jest gramatura. Druga seria dedykowana jest miłośnikom lżejszej odmiany spinningu. Sensual Micro N G to małe, doskonałe główki wyposażone w hak z cienkiego, ale mocnego, sprężystego drutu, pasujące do przynęt od czterech do ośmiu centymetrów. Posiadają również mikrohaczyk, który stabilizuje przynętę i zabezpiecza przed samoistnym zsuwaniem się z haka. Dostępne w gramaturze od jednego do sześciu gramów, na hakach o rozmiarach od sześciu do jednego. Pakowane po trzy sztuki lub w bulkach dwudziestosztukowych. Podobnie jak w serii Sensual N G, na każdej główce wygrawerowana jest gramatura.